Niech będzie pochwalony Chrystus. Jeszcze raz pozdrawiam całą wspólnotę eucharystyczną w tym takim wyjątkowym spotkaniu, bo mamy taką radość, by przeżyć inaugurację Fundacji w trosce o płodność imieniem świętego Jana Pawła II, model Creightona. Witam wszystkich instruktorów tego modelu Creightona, wszystkich, którzy wspierają to dzieło, wszystkich gości, tu razem na czele z naszymi gośćmi, z księdzem Janem Kubakiem, bioetykiem i panią Ewą Jurczyk, instruktorem i edukatorem, jako goście, którzy przyjechali specjalnie na to wydarzenie. Wszystkich też pozostałych gości, całą wspólnotę. Z nami święty Jan Paweł II, który patronuje temu dziełu. Zajmujemy się płodnością ludzką właśnie i niepłodnością, a więc dotykamy sfery też ciała, ale nie można tego ciała odłączyć od jakiejś sfery duchowej człowieka, bo możemy spojrzeć na człowieka w takim najpierw takiej szerszej perspektywie w ogóle katolicyzmu. Katolicyzm jako religia jest zresztą niezwykle cielesną religią. W centrum naszej wiary stoi najpierw tajemnica wcielenia, czy przyjście Boga do nas w ludzkiej naturze. Przyjął ludzką naturę, stał się jednym z nas, podobny we wszystkim do nas oprócz grzechu. I ta tajemnica wcielenia streszcza największe prawdy wiary. Więc stworzenie człowieka, wcielenie Chrystusa, zmartwychwstanie Chrystusa, Kościół jako ciało Chrystusa, Eucharystia, ciało i krew Chrystusa, wiara w zmartwychwstanie ciała w dniu ostatecznym. Nasza liturgia zresztą angażuje całe nasze ciało, nasze zmysły, wzrok przez obrazy i architekturę mamy. Tutaj wizerunek świętego Jana Pawła II, więc angażujemy też wzrok, słuch przez muzykę, żeśmy słuchali, dotyk przez gesty, węch. Dzisiaj nie ma akurat kadzidła, ale normalnie też przez kadzidło chociażby. Wreszcie smak w Komunii Świętej, smak komunii, przaśny chleb, niekwaszony. Stąd naprawdę Kościół nie ma obsesji na punkcie ludzkiej cielesności, lecz widzi w niej szczególny Boży dar i zdaje sobie sprawę, że grzechy właśnie przeciwko ludzkiemu ciału niszczą pełnię człowieczeństwa. Więc nie mamy obsesji, bo tak się zarzuca, że Kościół to ma obsesję na punkcie szóstego przykazania i w ogóle cielesności.
A trzeba powiedzieć jasno, człowiek jest i duszą, i ciałem jednocześnie. Rozdzielenie jednego od drugiego jest definicją śmierci człowieka. Siostry i bracia, nie jesteśmy zatem duszą uwięzioną w ciele, ale jesteśmy, jak mówił święty papież Jan Paweł II, jednocześnie uduchowionym ciałem i wcielonym duchem. Ten fakt bycia ciałem, a nie tylko posiadania ciała, przenika zresztą głęboko naszą świadomość. Załóżmy, że ktoś nas uderzy. Nikt przecież nie powie wtedy, nie bij mojego ciała, nie? Tylko mówi, żeby nie bić go, nie bij mnie. Tak samo, gdy ktoś zachoruje na raka, ma nowotwór, nie powie przecież, że jego ciało jest chore na raka, tylko mówi wprost, choruję na raka. Dlatego potrzeba spojrzenia na ludzkie ciało od strony innej niż biologiczna, a nawet psychologiczna. Nade wszystko potrzebujemy zgłębić ludzką cielesność od strony teologii, tego Bożego objawienia wyjaśniającego sens bycia stworzonym na obraz i podobieństwo Boże. Tego uczył nas święty Jan Paweł II, patron fundacji. Bo głównym źródłem teologii ciała, tak mówimy to, przypisujemy tę teologię ciała świętemu Janowi Pawłowi II, źródłem teologii ciała jest Biblia. Cała seria tych środowych katechez, które miał święty Jan Paweł II, to podróż przez solidnie przestudiowane Pismo Święte. Znamienne jest, od czego papież rozpoczął swoje katechezy. Otóż zaczął od początku, dosłownie od początku świata. Z naciskiem stwierdził, jeżeli chcemy zrozumieć człowieka i skomplikowane zagadnienie jego cielesności, musimy wrócić do pierwszych rozdziałów Księgi Rodzaju. I jeszcze raz właśnie ten fragment. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył. Stworzył mężczyznę i niewiastę. W swoim nauczaniu już jako kardynał Karol Wojtyła przypominał nam, kim jesteśmy, jacy jesteśmy i do czego jesteśmy powołani. Bóg stworzył człowieka takim, jakim jest, a więc również ciało. Cała anatomia i fizjologia są Jego dziełem.
I jak wszystko, co Bóg stworzył, jest dobre. Więc ciało nie jest dla nas jakimś przeszkodą, zawadą, zakałą, jest czymś dobrym. Cały człowiek jest dobry, bo jest stworzony na obraz i podobieństwo Boże. Jest natomiast faktem, że cokolwiek Bóg stworzył, człowiek może zepsuć. Jezus wyraźnie wskazał, że nie jest nieczyste to, co jemy. Wszystko, co w nas nieczyste, pochodzi z naszego serca, a więc z naszych myśli, pragnień i decyzji. To my naszym świadomym wyborem możemy każde czyste i piękne dzieło Boże ubłocić i oszpecić. Dlatego Bóg dał nam szereg wskazówek, które pomagają nam tego uniknąć. Przykazania są takim, można powiedzieć, regulaminem zachowania czystości i porządku w naszym życiu. Porządkują nasze życie. Tak jak w zakonach trochę mówimy, zachowaj regulamin, a regulamin ciebie zachowa. To też trochę może analogia, zachowaj przykazania, może one ciebie też zachowają właśnie w takim porządku, który Pan Bóg stworzył. Sęk zawsze w tym jest, że bałagan, który spowodowany jest przez ludzki grzech, szkodzi po prostu nam samym, nie Panu Bogu. Wypaczenia w sferze seksualnej zawsze sprowadzają się do jednego, do uderzenia w godność człowieka. I święty Jan Paweł II nie mówi o seksie, prokreacji, antykoncepcji i innych podobnych szczegółach, chociaż dotyka tych spraw, ale nie w oderwaniu gdzieś tam od całości, czyli nie w oderwaniu od człowieka, bo on, mówiąc o tych sprawach ciała, mówi o całym człowieku. Mówi bardziej o jego relacji z Bogiem oraz z bliźnimi. Człowiek jest osobą, czyli kimś obdarowanym samoświadomością, wolną wolą, władzą samostanowienia oraz niezbywalną właśnie godnością, która wynika ze stworzenia, co wspomniałem już. I mówi się też o człowieku, że jest koroną stworzeń. Dzisiaj myślę, że to jest niemodne sformułowanie, ale bardzo trafne, uderzające w sedno. Każdy z nas jest koroną stworzenia, więc tym stoi na piedestale wszelkich stworzeń. <clears throat> I dlatego nie może człowiek nigdy i z żadnego powodu być traktowany przedmiotowo. Nie może przez bliźniego być używany.
I dlatego tak ważne jest, o co troszczył się w swoim nauczaniu święty Jan Paweł II, dobra relacja pomiędzy kobietą a mężczyzną, bo ona wtedy oznacza wzajemne poszanowanie godności i wolności. Prawdziwa miłość to bycie dla drugiej osoby, troska o jej szczęście i w tym znajdowanie też szczęścia własnego. Zła relacja oznacza przedmiotowe potraktowanie drugiego człowieka jako narzędzia, którego używamy, by uszczęśliwić siebie. Wszystko inne wynika z tego prostego rozróżnienia. W tym momencie mi się przypomina taka bolesne doświadczenie, kiedy miałem dyżury jeszcze wiele lat temu w poradni rodzinnej, takiej katolickiej poradni rodzinnej, którą żeśmy założyli w Koszalinie. Przychodziły różne osoby i pamiętam taki ból jednej osoby, małżonki, która mówi: proszę księdza, ja już dłużej nie mogę być materacem. Jest takie bolesne doświadczenie właśnie braku tej dobrej relacji, takiego, że była przedmiotem, który można było używać do zaspokojenia swoich potrzeb. A to niestety też naruszało godność tej osoby. I w tym wszystkim warto, siostry i bracia, zauważyć, że miłość i kolebka życia, w których streszcza się życie rodziny, jest jednocześnie otrzymaniem daru płodności właśnie, daru płodności. Znów konieczne jest, byśmy przekonali się i wrócili do tego, że dar płodności jest darem Bożym. Że dar płodności wiąże nas w jakiś sposób jak najbardziej szlachetny ze stwórczym działaniem człowieka. Stąd nazywamy płodność ludzką prokreacją. Prokreacja, otwarcie na życie. Uczestniczenie w tym darze, do którego Pan Bóg zaprasza mężczyznę i kobietę, by przekazali życie. Bo kreacją jest stworzenie świata, kreacją jest stworzenie człowieka i wszystkiego, co istnieje. Prokreacją jest uczestnictwo w tym wielkim Bożym dziele. Stąd też płodność, miłość małżeńska wyraża się w różnych formach służenia życiu. No, ale wiemy, że dzisiaj coraz więcej jest małżeństw niepłodnych. Tutaj ukłon w stronę wszystkich, którzy wychodzą naprzeciw tym osobom. Ta niepłodność jest spowodowana różnymi przyczynami, to nie będę tego omawiał, bo to jakby osobny temat. Czasami jakby naturalnie ktoś nie ma tego daru płodności, dlaczego nie wiemy.
Można powiedzieć, no, że właśnie Pan Bóg obdarowuje tym darem, a tutaj. Ale też jest często przez różne sytuacje, używki, ten dar płodności naruszany. Człowiek go niszczy. Właśnie, bo wśród tych przyczyn jest brak szacunku dla płodności, niszczenie właśnie płodności i męskiej, i kobiecej, a bardziej w tym momencie też kobiecej, bo jest, można powiedzieć, delikatniejsza ta płodność, bo jest bardzo w czasie ograniczona i w związku z tym łatwiej ją zniszczyć. A więc szacunek dla tego daru i takie zachowania odpowiedzialne, by tego daru nie zniszczyć, jest odpowiedzią na Boże zaproszenie, by żyć pełnią życia i by to życie rozwijać, by to życie innym ofiarować. I dlatego tutaj stajemy wobec tej tajemnicy życia, przekazania życia, tej ludzkiej płodności i niepłodności. Więc dziękujemy za pana Tomasza Hilgersa, który dał taką metodę, no właśnie metoda Creighton, która jest pomocna do tego, aby, powiem tak, przeprowadzić do płodności, żeby można przez akt mężczyzny i kobiety by doszło do poczęcia człowieka, no, powstania nowego życia. I tutaj ta służba życiu, bo wychodzicie jako ta wspólnota, ta fundacja w trosce o płodność do zaproszenia, które kierował zawsze święty Jan Paweł II. Służba życiu, temu, które już jest, a więc od poczęcia do naturalnej śmierci i służba życiu, by było to życie, bo jest taka droga właśnie, by to życie powstało. Więc bardzo dziękuję za tę służbę i życzę dalej zaufania Panu Bogu, który jest dawcą życia, który właśnie obdarowuje człowieka całego swoim obrazem i podobieństwem, a więc stwarza go całego i w tym wymiarze ciała, i ducha, i psychę. I dzisiaj idziemy dalej z tym pragnieniem służby, zgodnie też z tym, co wydobywał z Pisma Świętego święty Jan Paweł II. Uczy nas, by z tego wydobywać, by tam szukać odkrywania tej prawdy o człowieku, by odkrywać się tajemnicę ludzkiego życia. I dzisiaj słyszymy takie przesłanie już na zakończenie roku liturgicznego, bo będziemy wchodzili w okres Adwentu i takie trzy słowa, niech one będą. Pierwsze to było, żebyśmy byli właśnie błogosławieni, którzy chcą zachowywać to Boże Słowo, by strzegli słów proroctwa.
Czyli Apokalipsa to do tego nas zaprasza. A dobra nowina mówi nam: uważajcie na siebie. Uważajcie na siebie, czyli baczcie na siebie, odkrywajcie prawdę o sobie, kim jesteście, po co jesteście, dokąd zmierzacie. Czuwajcie, czuwajcie. To jest zaglądanie w swoje sumienie. I módlcie się, i módlcie się. To jest zaproszenie, by nieustannie zginać kolana przed Bogiem i módlcie się, by w Bogu wszystko pokładać i dziękować Mu też za te talenty, które macie, ale równocześnie, by Jemu się na nowo nieustannie zawierzać.